Muszę przeprosić pana Magnusa Carlsena za to, co nagadałem wczoraj, ponieważ znowu przybył z dziewczyną na rundę i tym razem rozwalił Alirezę i doprowadził do dogrywki. I to jest właśnie partia dogrywkowa, e, tak jak widzicie na piętnaście minut plus dziesięć sekund. E, I Carlsen zdecydował się tutaj zacząć od posunięcia E cztery. E, oczywiście szachy Fischera, więc dalej e, dosyć duże zamieszanie już na samym starcie partii. E, ciekawostka na temat szachów Fischera. Zauważcie, że w zwykłych szachach każdy pion jest broniony. Niektóre lepiej, inne gorzej, ale każdy jest broniony. Natomiast w szachach Fischera może się wylosować tak, że są jakieś niebronione pionki, więc dosłownie już w drugim ruchu e, można coś podwalić. E, także trzeba uważać. E, I tutaj Alireza e, odpowiedział w dosyć nietypowy sposób, bo takim typowym zamysłem no to byłoby zagranie E pięć, żeby też walczyć o centrum. Natomiast Alireza zdecydował się tutaj na posunięcie H sześć. I H sześć jest dosyć niemrawym pomysłem. Faktem jest, że ten goniec może się tutaj zaktywizować i prawdopodobnie Alireza sobie pomyślał, że tutaj będzie w stanie atakować tego króla, ale jednak to H sześć jest bardzo, bardzo wolne. No i też najprawdopodobniej ten skoczek z rogu będzie musiał wejść na G sześć, więc on i tak tego gońca przyblokuje. Także kiepsko to wygląda. A, i też musicie wiedzieć, że na tym turnieju zawodnicy po wylosowaniu pozycji dostają dziesięć minut na zastanowienie się, w jaki sposób się ustawiać i dopiero później runda się zaczyna. I tu mamy posunięcie D cztery, bardzo logiczne, prawda? No bo tutaj zajęcie centrum, komputerek jest bardziej fanem ruchu F cztery, co w sumie trzeba się z tym zgodzić po prostu, ponieważ ten goniec faktycznie na punkt A siedem bije i oczywiście jest też lepsza kontrola w centrum, także wygląda to troszeczkę lepiej, no ale D cztery jak najbardziej też w porządku, chociaż trzeba na tego pionka uważać, bo on jest oczywiście niebroniony. W partii mamy goniec H siedem, no to tutaj Magnus po prostu ustawił sobie F trzy, pionka z E cztery zabezpieczył, wszystko się tutaj zgadza, czarny E sześć i tutaj A cztery. To dosyć nietypowe podejście, no bo zauważcie, że jeszcze figura ani jedna nie została rozwinięta, więc z rozwojem Magnus jest tutaj mocno w tyle. Natomiast już teraz daje nam znać, że ewidentnie będzie zainteresowany atakowaniem na skrzydle hetmańskim. Bardzo logiczne zresztą. Logicznym posunięciem ze strony Alirezy byłoby przeprowadzenie F pięć, no bo skoro już ten goniec stoi na H siedem, to pasowałoby maksymalnie tego gońca zaktywizować, prawda? No bo inaczej ten goniec stoi po prostu głupio.
Natomiast w partii goniec E siedem i to jest bardzo niemrawe. Przede wszystkim wydaje mi się, że Alireza troszeczkę nie przemyślał, co on chce robić z tymi skoczkami. Bo w tej strukturze, którą tutaj Alireza wybrał, no to ciężko powiedzieć, no kurczę co, oba te skoczki wskoczą na pole G sześć, no ciężko w ten sposób się ustawić, no a znowu z drugiej strony jakieś D pięć tego skoczka tędy wystawiać, a tego tutaj, no też tak trochę te figury zaczynają sobie przeszkadzać, koślawy plan. Natomiast Magnus <laughs> leci dalej swoim zamysłem, czyli piona dopchał jak najdalej, no i teraz właśnie skoczka z rogu szachownicy rozwija. Na to Alireza zastosował D pięć, Magnus kolejnego skoczka wyprowadził. Wydaje mi się, że tutaj jednak figury białego złapały lepszą koordynację. W partii skoczek D siedem, no i teraz skoczek D trzy. Przede wszystkim podoba mi się tutaj manewr tego skoczka z F dwa na D trzy. Ten skoczek wygląda tutaj bardzo dobrze, kiedy no na H jeden był oczywiście absolutnie totalnie fatalną figurą, a tutaj i pole C pięć kontroluje, gdyby przeciwnik przypadkiem chciał C pięć przeprowadzić, też centrum kontroluje. Na skoczek na D dwa też może się przydać, po pierwsze do ataku błyskawicznie, a też się przydaje, żeby tutaj punkt E cztery zabezpieczyć, także wydaje się, że spoko. Natomiast w partii skoczek F sześć i to już jest dosyć specyficzne, ponieważ no nie mam się tego <laughs> pojęcia, co tutaj Alireza chce tymi manewrami osiągnąć, bo oczywiście pion E cztery jest wystarczająco zabezpieczony, więc czarny potrzebowałby jeszcze jednej figury, żeby stworzyć tutaj jakąś realną presję, a ten skoczek tak jak stał idiotycznie na H osiem, tak jak się wylosowało na początku partii, tak dalej tam stoi. Bardzo dziwna koncepcja. W partii C cztery skoczek tutaj został rozwinięty, no to jeżeli już w tym kierunku idziemy, no to może lepiej G pięć i dopiero później skoczek G sześć, żeby tutaj jakieś G cztery można było przeprowadzić albo coś takiego. Chodzi mi o to, żeby czarny szukał gdzieś przewagi w przestrzeni, gdzieś jakichś podstaw do atakowania, no bo bez tego to naprawdę ciężko. I teraz w partii mamy skoczek G sześć, no to goniec wyszedł na A cztery i teraz hetman D osiem. No to widać, że już jest jakiś fajny zalążek akcji na skrzydle hetmańskim. Prawdą jest też, że goniec F dwa, goniec G trzy byłoby interesujące, żeby tam założyć jakąś presję na C siedem, to też wygląda to ciekawie. Natomiast w, w partii mamy hetman E dwa. No i skoczek poszedł na H pięć, czyli ewidentnie czarny jest zainteresowany polem F cztery, ale No to jest taki plan, który bardzo łatwo można odbić, czyli wchodzi posunięcie G trzy e, najzwyczajniej w świecie. E, Także proste rozwiązanie e, prostego problemu. E, Muszę wam powiedzieć, że sporo tych partii w szachy Fischera sobie e, poprzeglądałem i przede wszystkim ciekawe jest, jak e, ta sama pozycja jest wylosowana i na przykład na czterech szachownicach jest rozgrywana. Widać, że szachiści wybierają całkowicie inne koncepcje, całkowicie inne ustawienia. Fajnie jest to sobie porównać, jak szachista rzucony w jakieś nowe środowisko kombinuje i co, co, co zawodnik, to inny pomysł. Także dosyć interesujące. Swego czasu Wesley So dużo analizował te szachy Fischera i nawet zniszczył Magnusa Carlsena w meczu. To tam wynik jakiś był straszny, rzędu tam jedenaście do trzech czy coś takiego. Także Wesley So w te szachy Fischera radzi sobie naprawdę nieźle, chociaż ostatnio jak były Mistrzostwa Świata w szachy Fischera, to tak średnio mu poszło. No ale dobra. Tutaj w partii poszło posunięcie C sześć, więc ewidentnie Alireza no, mocno osłabił swoje czarne pola. No a też ten skoczek na H pięć dosyć miernie ustawiony. I w partii mamy goniec C dwa, skoczek F sześć i teraz wybicie. To, to wybicie mi się całkowicie nie podoba. Prawdopodobnie Magnus po to właśnie ustawił tego gońca na C dwa, żeby zbić sobie na D pięć, żeby tutaj walczyć z tym gońcem z H siedem, ale wydaje mi się, że tutaj Magnus walczy z problemem, którego mogłoby nie być. No bo jeżeli Magnus nie wybija, no to ten goniec ciągle jest zamknięty, więc po co się tutaj tłumaczyć? No ale dobra, poszło bicie, odbicie i skoczek E pięć, więc powiedzmy, że jakaś presja się tutaj pojawiła, ale w partii skoczek H osiem. No i teraz najzwyczajniej w świecie nastąpiła wymiana, no i doszło finalnie do takiej struktury pionowej. E, oczywiście Magnus ma tutaj cały czas plusik, e, bo jednak Alireza szczególnie na tym skrzydle królewskim strasznie dziko e, manewrował, e, latał w kółko Macieju, nic z tego nie wynikło. E, no to dosyć podejrzana e, koncepcja. E, natomiast e, okej. Cały czas równowaga materialna, więc Alireza jeszcze żyje. W partii bicie na C osiem, hetman zbił na C osiem, no i skoczek B trzy. I to skoczek B trzy to już jest podejrzana zabawa. Przede wszystkim był tutaj bardzo ładny motyw, który mistrz świata przeoczył.
Pamiętajcie o tym, że zawsze trzeba zwracać uwagę na to, co jest niebronionego u mnie, żeby tego nie podwalić, no i też co jest niebronionego u przeciwnika, żeby to zaatakować. I tutaj można by sobie pomyśleć o biciu na F siedem z planem bicia na E siedem, no ale wtedy oczywiście widły, więc niestety to nie działa. No ale nie trzeba od razu zgarniać pionka. Okazuje się, że bardzo zacnym ruchem jest skoczek C cztery, bo zauważcie, że wisi ten goniec, a skoczek będzie chciał przejść po prostu na B sześć. No i ta wieża będzie musiała odejść na A siedem, co jest oczywiście niesamowicie biedne. No a też druga sprawa, że hetman może tutaj wkroczyć na E pięć. Kurde, te skoczki są tak paskudnie ustawione, że to po prostu aż kuje w oczy. Także skoczek C cztery, ciekawa koncepcja. Magnus poszedł skoczek B trzy, no i to dało przeciwnikowi czas na aktywizację. W partii król A dwa, hetman E osiem, wieża C jeden i F sześć, czyli Alireza ewidentnie chce się pozbyć tego skoczka z E pięć. No i ciągle też ta wieża nie wkroczyła do akcji, więc na pewno reprezentant Francji gdzieś tam ma na radarze, żeby jakoś tę wieżę wprowadzić, ale ciągle jest to niemożliwe. No i cóż, można oczywiście tym skoczkiem odchodzić, ale dobrze wiemy, że najlepszą obroną no to jest oczywiście atak, więc nastąpiło tutaj H cztery. Jeżeli chodzi o jakiegoś szacha na A cztery, no to nie byłoby to takie cudowne, jak się wydaje, bo na koniec wariantu wchodzi szach i bicie na E siedem. No i tutaj król będzie miał grubszy przypał, także taki kombos tutaj nie działa. No więc w partii mamy F sześć, H cztery, H cztery jest kontra na tego skoczka. No i kurczę, z tym skoczkiem tak ciężko jakoś zareagować, no bo co, odchodzić na F siedem, no to tutaj bicie G cztery, no i to jest po prostu kompletna dominacja. Biały właściwie gra z figurą więcej. W związku z tym Alireza chciał być sprytny i stwierdził sobie, że zagra skoczek H trzy i po prostu tego gońca skasuje, no bo faktycznie ma to sens. Jeżeli ten goniec kiedyś przejdzie na przykład na przekątną H dwa B osiem, to po czarnych polach Alireza ma naprawdę grube problemy. No ale jest tutaj pewien problem. Mianowicie Magnus w nosie ma jakieś uciekanie i gra genialny hetman C dwa. Chodzi tutaj o to, że po biciu ten hetman, hetman melduje się na C siedem, król musi odejść, przejście na B sześć, król musi wrócić i teraz po prostu goniec E trzy.
No i to jest, to jest dosyć brutalne, muszę przyznać, ale figury czarnego są tak fatalnie ustawione, że po prostu nie ma jak walczyć. Przykładowo, jeżeli tutaj skoczek wróci do gry, no to wtedy szach, król odchodzi i bicie. I nie ma jak tutaj przesłonić. No to jak tutaj inaczej się bronić? No bo to bicie na E pięć rozwala pozycję czarnego. No można zagrać E cztery. No ale wtedy za to szach, król odchodzi i skoczek wkracza do akcji. Grozi tutaj mat, wieża B osiem, no to szach i bicie na A sześć. Wow. Pamiętajcie, że to nie była partia ta siedmiogodzinna, to była partia piętnastominutowa i Magnus takie rzeczy tutaj powyliczał. A jeżeli bicie tego gońca, no to wtedy szach, król odchodzi, szach, król odchodzi. No i można tutaj zaznaczyć swoją dominację, wjechać na C siedem, no i tutaj nawet taki chamski motyw, żeby przejść wieżą na D osiem. No to jest, to jest po prostu coś przepięknego. Skoczek na skraju nie czuje się jak w raju, no i to jest piękny tego przykład. W partii mamy goniec D sześć, no i teraz <laughs> Magnus po raz kolejny tego skoczka poświęca, po raz kolejny tego skoczka poświęca. W partii wieża D osiem, drugi skoczek wkroczył do akcji i teraz hetman B trzy, co zabawne, wypuszcza całkowicie przewagę. Magnus zrobił ten ruch mając trzy sekundy na zegarze. Chodzi tutaj o to, że wchodziło bicie na C pięć i jest przejście do takiej pozycji, gdzie ten skoczek faktycznie jest wyłączony z akcji, ale nie jest to takie oczywiste, czy uda się go zdobyć, bo można w ten sposób go jeszcze próbować bronić. Natomiast pod presją czasu Alireza stwierdził, że bezpieczniej będzie tutaj capnąć po prostu pionka. Król odszedł, hetman B pięć. No i doszło finalnie do takiej sytuacji, gdzie wiadomo, że na równym materiale no to ta końcówka jest po prostu przekichana. Także trzeba powiedzieć, że przepiękna ofiara figury. No i tutaj Magnus zasłużenie wygrał, więc drugiego dnia tego pojedynku wygrał wszystkie trzy partie. Pierwszą partię na jeden jeden doprowadził do dogrywki i w dogrywce wygrał obydwie partie. No i tutaj muszę powiedzieć, że to hetman C dwa naprawdę przepiękna ofiara figury. No i niesamowite, że faktycznie się to wszystko zgadzało. No a pamiętajcie, że Magnus poświęcił na te obliczenia zaledwie minutę. Klasa.